Kobieto, weź się lepiej przyznaj, widzisz, że nie masz już wyjścia.
Nie będę się przyznawała do czegoś, czego nie zrobiłam. Wysoki sądzie, okej, przyznaję, może było to nie fair, wykorzystanie sytuacji albo naiwności ludzi, ale przecież nie tego dotyczy sprawa. To będzie rozstrzygał inny sąd na innym procesie. Ale w sprawie zamordowania mojego męża jestem zupełnie niewinna i mam czyste sumienie. Natomiast Jędrusik może sam niech opowie, jak brał udział w powstawaniu tej książki. Liczył na kasę.
Czy to prawda?
Ale jak... Ale to bzdura, ja koniec końców nic w tej sprawie nie zrobiłem.
Wysoki sądzie, nie zrobił tylko i wyłącznie dlatego, że Wacław się na to nie zgodził. Ile razy on przychodził do nas i proponował swoją pomoc w pisaniu tej książki, podawał się za jakiegoś specjalistę od horoskopów albo wróżenia z ręki.
Ja wtedy w ogóle nie wiedziałem, że oni wyłudzają pieniądze od ludzi. Ja wierzyłem w każdą brednię Kępińskiego. Chciałem mu pomóc, dlatego że, że na tym się znałem, no i wierzyłem w to, a nie dla żadnych pieniędzy.
Ty też w tym siedziałeś, ty łachudro, ty.
Wysoki sądzie, on się teraz mści, dlatego że pamiętam, jak przychodził do nas i proponował, że może zorganizować wyjazd do Meksyku dla wszystkich członków grupy i ile kasy na tym mogą za, razem z moim mężem zarobić. I na pewno w tej chwili to on zmontował ten film.
Nic nie zmontowałem, to jest czysta prawda. Ja jestem pewien, że Wacław chciał działać uczciwie. Generalnie to ty nie chciałeś się ze mną podzielić pieniędzmi z książki.
I sam Wysoki Sąd widzi, jaki to jest wiarygodny świadek. Jest na mnie wściekły, dlatego że nie dałam mu zarobić.
Panie Jędrusik, pan też był członkiem organizacji Pokolenie Słońca, tak?
No tak, byłem, ale, ale ja nie wtopiłem tyle kasy, co Berda, chociaż też trochę straciłem. Właściwie to codziennie, co drugi dzień chodziłem na spotkania tej organizacji. Wacław Kępiński wyłudził ode mnie jakieś trzynaście tysięcy złotych. Ja, ja do dzisiaj nie wiem, jak to się stało, że dałem się tak nabrać.
A mógłby pan opisać stosunek pani oskarżonej do pana Kępińskiego, do ofiary?
No, był dla niej idolem, guru. Generalnie wierzyła w każde jego słowo. No zresztą jak my wszyscy. No ale Gabriela to w ogóle mówiła, że on jest prorokiem. Moim zdaniem to ona go nieźle kochała.
A czy to się zmieniło po pierwszego stycznia?
No, to chyba nie trudno się domyśleć. Momentalnie go bardzo znienawidziła. Właściwie nie dało się z nią normalnie porozmawiać, bo cały czas tylko mówiła o tym, jak ją skrzywdził, ile pieniędzy jej ukradł i tak dalej.
A czy oskarżona zdradzała przed panem swoje plany co do pana Kępińskiego po pierwszego stycznia? Chodzi mi konkretnie o to, czy mówiła, w jaki sposób chce się na przykład na nim zemścić.
No, rzeczywiście parę razy się spotkaliśmy i Gabriela cały czas tylko mówiła o tym, że, że on ją oszukał, że ją zdradził i tak jakby nagle otworzyła oczy.
A co konkretnie mówiła pani Berda? Proszę przytoczyć jakieś przykłady.
No, Mówiła, że, że chce go zabić.
Przestań, ja tak nie mówiłam.
No, ale takie rzeczy się mówi w nerwach. Wysoki sądzie, Gabriela, tak samo jak ja, jak wszyscy członkowie organizacji, stracili tam całe majątki i zostaliśmy perfidnie oszukani. Facet założył sobie kółko zainteresowań, a potem za chwilę okazało się, że to jest sekta. Wszyscy wpatrzeni w wodza, bezwolni. Ja do dzisiaj nie wiem, jak to się stało, ale ja podejrzewam, że on musiał nas jakoś narkotyzować.
To bardzo ciekawe. Czy byliście zmuszani do zażywania narkotyków?
No nie, z tego co, z tego co widziałem, to nie. Ale ludzie przynosili coś tam i sami zażywali. Ale z tego co wiem, to Kępińska razem z Kępińskim musieli dorzucać nam coś do jedzenia, bo każde spotkanie zaczynało się od takiego rytuału, od jakiegoś posiłku. Kępiński nam gotował, układał dietę, więc bez problemu mógł nam coś dorzucać.
Panie Jędrusik, dwudziestego siódmego marca w godzinach wieczornych widział się pan z oskarżoną.
Tak, przyszła do mnie podniecona cała, że ma portfel Kępińskiego i że znalazła go w pustym samochodzie na moście. A mi to było strasznie dziwne, no ale Gabriela jest specyficzną osobą.
I jak pan na to zareagował?
No, od razu się zorientowałem, że coś musi być nie tak, bo to dziwne. Odprowadziłem ją do domu, a potem sam szybko poszedłem na ten most, ale wtedy już było tam pełno policji i oni zajęli się sprawą. Z tego co pamiętam, to Gabrielę aresztowali następnego dnia i wtedy też z rzeki wyłowiono ciało Kępińskiego.
Czy są do pana pytania?
Ja więcej nie mam, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję panu, proszę usiąść. Poprosimy panią Anielę Gądek.
Świadek Aniela Gądek.
Bardzo proszę.
Przepraszam bardzo, Wysoki Sądzie.
Proszę powiesić sobie torebkę z boku.
Nie, nie, Wysoki Sądzie, ja wolę tak.
Nazywa się pani Aniela Gądek, ma pani dwadzieścia trzy lata, jest pani asystentką, pracuje i mieszka pani we Włocławku. Czy te dane się zgadzają?
Tak, Wysoki Sądzie, zgadza się wszystko.
Jak rozumiem, nie jest pani ani spokrewniona, ani spowinowacona z oskarżoną.
Nie jestem, Wysoki Sądzie, ale znamy się. Poznałyśmy się w organizacji Pokolenie Słońca. Już wtedy widziałam, że to wariatka.
Teraz tak mówisz, bo byłaś kobietą Wacława. I jeszcze pewnie wszystkie pieniądze ci zostawił, które nam zawinął.
Porozmawiaj ze swoim psychiatrą lepiej, Berda, dobrze? Wacław ci niczego nie ukradł. Za tym wszystkim stała jego żona.
Ty nie kłam teraz, to on nam robił wykłady i on brał pieniądze za to do ręki.
Ale prosiłam o spokój.
Przepraszam.
Pouczam panią obowiązku mówienia prawdy, składanie fałszywych zeznań jest karalne. Czy to pani rozumie?
Tak.
Co łączyło panią z osobą pana Kępińskiego?
Wacław zostawił żonę dla mnie, Wysoki Sądzie. Planowaliśmy założenie rodziny.
To ja zdecydowałam się odejść od Wacława, żeby za chwilę nie było jakichś insynuacji, że byłam o niego zazdrosna.
No tak, Wysoki Sądzie, ona zazdrosna była tylko o pieniądze Wacława. Myśmy od miesięcy z Wacławem prosili ją, żeby ugodę podpisali, żeby się rozwiedli. Ale ta nie myślała. I rzucałaś tylko każdą złotówkę. Rzucała to nawet mało powiedziane. Widzieli państwo ten film, co go dałam policji?
Tak, Wysoki Sądzie, ja w tym miejscu proszę o odtworzenie filmu, o którym mówi świadek, to jest dowód numer pięć.
Bardzo proszę.
Uspokój się, Bożena, przepracuję.
Kochana, albo odczepisz się od pieniędzy Wacka, albo źle się będzie działo.
Kochamy się z Wackiem, więc...
Kochasz, to ty jego pieniądze, a gdyby nie ja, to on nie miałby nawet grosza przy duszy.
Jak dla mnie, to pozwoliłam ci bawić tym jego pieniędzmi, rozumiesz? Ale Wacek będzie o nie walczył. Zresztą co w tym dziwnego? To są jego pieniądze.
Inaczej to załatwimy. To, co się dzieje tutaj, to jeszcze nic. Zrobię z waszego życia piekło.
W życiu nie widziałam, żeby ktoś był tak chytry na pieniądze.
Tak, to spójrz w lustro i powiedz lepiej, co zrobiłaś z naszą kolekcją obrazów.
Proszę pani, ale zacznę wymierzać kary porządkowe.
Wysoki Sądzie, przepraszam za te krzyki, ale do dziś mnie trzęsie. Jest mi trudno bez Wacława. Moje życie jest nadal w rozsypce. Do tego nadal nie jestem pewna, co się stało tamtego dnia. Wysoki Sądzie, boję się, że ktoś może zrobić krzywdę i mnie. Jestem kłębkiem nerwów. Przed śmiercią Wacława to też był koszmar. Ciągłe pretensje o tej jego psychofanki Berdy i codzienne awantury o pieniądze z Bożeną Kępińską. Ja się Kępińskiej boję, Wysoki Sądzie. Chciałam nawet iść na policję i prosić o ochronę przed nią.
Dlaczego pani tego nie zrobiła?
Wacław mi zabronił, Wysoki Sądzie. Bał się. Mówił, że przez to jeszcze większy może mieć przez nią kłopoty. Ja wtedy tego kompletnie nie rozumiałam, ale jak Marek pokazał mi dziś ten film z ich rozmowy, wszystko stało się dla mnie jasne. To ona zabiła Wacława, Wysoki Sądzie, bo nie chciał prowadzić dalej pokolenia Słońca. A z tego co wiem, to Bożena miała już plan, aby przenieść się do Krakowa i założyć tam nową organizację. Wacław miał fanów w całej Polsce, Wysoki Sądzie. Ludzie mu ufali. A to, że koniec świata nie nastąpił, tak naprawdę wiele nie zmieniło.
Widzi pani, pani sędzio, ona chciała znowu oszukiwać ludzi. Przecież chciała potworzyć nowe organizacje. I logiczne jest to, że gdyby Kępiński przyznał się, że to wszystko były bzdury i brednie, no to po prostu skończyłby się jej dopływ gotówki.
Pani Gądek, czyli awantura, którą widzieliśmy na filmie, dotyczyła podziału majątku państwa Kępińskich, tak? Tego majątku, który teraz w całości przejęła pani Kępińska.
Mhm. Tak, dokładnie. Parowała do mnie do biura z furią, dosłownie dzień po tym, jak awanturowałaś telefonicznie z Wacławem o pieniądze.
No, wysoce prawdopodobne, że w podobną furię wpadła dwudziestego siódmego marca.
Wysoki sądzie, te oskarżenia są niedorzeczne, upokarzające i po prostu raniące, bo Wacław był moim mężem i z nim spędziłam najpiękniejsze lata mojego życia.
Ale ostatnie miesiące jego życia uczyniłaś horrorem, kobieto.
Pani Gądek, proszę do sądu. Gdzie pani znajdowała się dwudziestego siódmego marca między godziną dwudziestą a dwudziestą trzydzieści?
Wysoki sądzie, byłam wtedy na zakupach w galerii handlowej. Jakoś przed dwudziestą jeszcze dzwoniłam do Wacława, bo chciałam skonsultować, czy mu nie kupić koszuli z przeceny. I to była nasza ostatnia rozmowa.
Czy pan Kępiński mówił coś więcej?
No raczej odpowiadał tylko na moje pytania, ale zdenerwowany był, bo jak powiedział, znów go ta wariatka goniła.
A wie pani, kogo miał na myśli?
Tak, oczywiście, ją.
Jak możesz w ogóle tak mówić? Powiedz mi, jak możesz tak mówić? Przecież też byłaś w sekcie i doskonale wiesz, co nam tam robili. No ale zapomniałam, ty sobie go zbajerowałaś dla siebie.
Nic tam dziwnego się nie działo. Wmawiasz ludziom jakieś bzdury. Ona, Wysoki Sądzie, non-stop dzwoniła do Wacława, wydzwaniała do niego. Wacław mnie uspokajał, że ona, że mimo, że ma manię prześladowczą, to jednak nie jest niebezpieczna.
A czy na farmie Pokolenia Słońca zażywano narkotyki?
Proszę pani, tam panowała wolność. Ja nigdy nie brałam narkotyków, ale Berda owszem. Zresztą sama widziałam.
No dobrze, a proszę powiedzieć jeszcze sądowi, co pani wie o wyłudzeniach od członków organizacji.
Nic nie wiem. Właściwie to ode mnie nikt nie chciał żadnych pieniędzy. Ale możliwe, że pani Kępińska wie coś więcej na ten temat. Ja w ogóle poznałam Wacława, kiedy on już chciał zakończyć działalność tej całej organizacji. Natomiast nie bardzo to opłacało się jego żonie. Dlatego sztucznie ciągnęła tą całą działalność. My z Wacławem w Wysoki Sądzie mieliśmy, mieliśmy już wtedy zupełnie inne plany. Chcieliśmy wyjechać razem na Maltę i tam zamieszkać.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Dziękuję, nie mam pytań do świadka.
Ja już dziękuję.
Dziękuję pani, proszę usiąść. Panie Dudzik, poprosimy pana Szymona Kurka.
Świadek Szymon Kurek.
Bardzo proszę. Proszę się przedstawić.
Nazywam się Szymon Kurek. Prowadzę we Włocławku takie, taką małą firmę wydawniczą.
Czy z panią oskarżoną łączy pana stosunek pokrewieństwa, powinowactwa?
Nic z tych rzeczy, Wysoki Sądzie.
Pouczam więc o obowiązku mówienia prawdy. Co pan wie w tej sprawie?
Yy, To my z Bożeną znaleźliśmy pusty samochód Kępińskiego. Wtedy jeszcze nie było wiadomo, co się stało. Yy, Dla wyjaśnienia, Wysoki Sądzie, ja jestem w związku z Bożeną. Ale Wacława zawsze szanowałem. Wydałem dwie jego poprzednie książki.
Panie Kurek, śmierć pana Wacława Kępińskiego przyniosła panu wymierne korzyści finansowe. Pańska partnerka odziedziczyła spory majątek, a ponadto śmierć ofiary jest bardzo dobrą promocją książki. Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę.
Nie omieszkam.
Bo nagięła pani trochę fakty. Spadek po Wacławie to będą pieniądze Bożeny, nie moje, więc proszę mnie do tego nie mieszać.
Proszę pana, po dwudziestego siódmego marca sprzedaż książki Kończy się ten świat znacznie wzrosła i z całą pewnością podobna popularność czeka także nową książkę, którą pan już intensywnie promuje. Przepraszam, Wysoki Sądzie, chciałabym coś pokazać. Proszę bardzo, to jest plakat, który wisi chyba w każdej księgarni. Już nie wiem, większego chyba nie można było zrobić. Bardzo proszę. Ale to jeszcze nie wszystko. Mam tutaj jeszcze jedną rzecz. Proszę bardzo, to też promocja książki. Pani Kępińska, jakże uśmiechnięta, pogrążona w smutku, młoda wdowa. Proszę pana, nie da się chyba ukryć, że śmierć pana Wacława Kępińskiego była dla pańskich pozycji wydawniczych świetną reklamą. Nie zaprzeczy pan?
Wysoki sądzie, jak to się mówi, show must go on. Jest mi przykro, że Wacław został zamordowany, ale myśmy znaleźli tylko jego porzucony samochód i wezwaliśmy pomoc. Zrobiliśmy to, co do nas należało. Mimo że Bożena była w takich stosunkach z Wacławem, że nikt nie mógł mieć do nas o to pretensji, gdybyśmy nie zauważyli tego auta i pojechali dalej.
Pani Bożena Kępińska zeznała dzisiaj, że widziała w oddali na moście samochód oskarżonej.
Tam był jakiś samochód, ale ja nie mogę potwierdzić, że to Berdy auto było, bo nawet nie wiem, jakim samochodem jeździ.
A to nie był ten samochód? Może to było to auto?
Panie Jędrusik, co pan robi? Co to za zdjęcie?
Wysoki sądzie, ja dzisiaj do tego sądu przyszedłem z Anielą Gądek.
Marek, uspokój się, tamta sprawa nie ma nic wspólnego ze śmiercią Wacława.
No proszę.
Wysoki sądzie, Aniela Gądek ma czerwony samochód. Ten samochód ma wgniecenie na masce, tak jakby był po jakimś wypadku. Może to po prostu Aniela go uderzyła, a potem przerzuciła przez barierkę.
Nie, nic takiego nie miało miejsca.
Przyznaj się lepiej, kochana, zabiłaś Wacława dlatego, że zorientowałaś się, że nie wygrasz z tego żadnych pieniędzy, czy po prostu znalazł sobie młodszą?
Ale ja mogę tu i teraz udowodnić, że to nie ja. Wysoki sądzie, proszę mi pozwolić.
Pani, pani, pani Gądek.
Wysoki sądzie, ale pan nic nie rozumie. Ja mam w torebce dowód na to, że jestem niewinna. I to wyjaśni też śmierć Wacława. Ja mam tu film.
Czy mam roz...
Film od Wacława.
Ale mam, ro... mam rozumieć, że to jest dowód w tej sprawie?
Tak, on jest dowodem w obu sprawach.
A dlaczego dopiero dzisiaj to pani przyniosła?
Wysoki sądzie, bo tu jest jego testament. Ja nie chciałam... Ja nie chciałam go ujawniać. On nagrał swoją wypowiedź na kamerze. Ja znalazłam to już po jego śmierci.
Rozumiem. Czy są do pana pytania?
Nie mam pytań do świadka, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę usiąść. Proszę o ten dowód.
Proszę.
Proszę wrócić na miejsce. Proszę o odtworzenie nagrania.
Aniela, ja mam już dosyć tej presji, pretensji. I dobrze wiesz, czego jeszcze. Przepraszam cię za wszystko. To przecież ja prowadziłem ten samochód. To ja zabiłem tą dziewczynkę. Także to jest moja wina. Aniela, przepraszam cię. I proszę cię o jedną sprawę. Całą tą kolekcję moich obrazów sprzedaj i osiemdziesiąt procent tej sumy oddaj rodzicom tej dziewczynki. Moja żona ma, sprzed- ma oddać wszystkie pieniądze pożyczone od, od ludzi z organizacji Pokolenia Słońca. Mają być wszystkie oddane. Chcę być w porządku, przynajmniej po raz ostatni. Miałam już dosyć tego wszystkiego. Także przepraszam cię i w ogóle przepraszam. Przeproszę też, przeproś tych ro- też rodziców. Ostatni raz się widzimy, Aniela. To już jest koniec. Ja nie mam po co tutaj być. Przepraszam cię.
Boże, to to było samobójstwo? I ty od początku o tym wszystkim wiedziałaś?
Pani Gądek, proszę wstać. Czy zdaje pani sobie sprawę z tego, że ukrywanie takiego dowodu jest przestępstwem?
Wiem, Wysoki Sądzie, przepraszam. Wysoki Sądzie, tu chodzi o te obrazy i o pieniądze. Ja ich nie chciałam oddać, jak prosił Wacek.
I dla tych kilku obrazów zgodziłaby się pani na to, żeby niewinna osoba spędziła wiele lat w więzieniu?
Wysoki sądzie, ja mam nadzieję, że ona pójdzie za to siedzieć. Zresztą razem z Kępińską, która nas tak okradła.
Proszę usiąść. Czy jakieś wnioski strony zgłaszają?
Tak, zgłaszam wniosek, Wysoki Sądzie. Będę prosił o przesłanie do prokuratury protokołu z rozprawy, bo będziemy chcieli przeprowadzić postępowanie przeciwko pani Gądek w związku z, ze złożeniem przez nią fałszywych zeznań w tym postępowaniu, ale ponadto w związku z podejrzeniem, że nie udzieliła pomocy ofierze wypadku.
Protokoły zostaną przesłane. Zamykam przewód sądowy, udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję. Tyle powiedzieliśmy dzisiaj na temat książki pod tytułem Kończy się ten świat Wacława Kępińskiego, Wysoki Sądzie, że chciałem pozwolić sobie na cytat. W końcu nadejdzie ten błogi dzień, na który czekałem, na który czekam, o którym marzę.
Wysoki sądzie, autor tej książki, Wacław Kępiński, nie był wizjonerem. Bez wątpienia nie umiał przewidzieć ani końca świata. Powiem więcej, nie zdawał sobie sprawy z tego, co się wydarzy pierwszego marca. Pisząc te słowa, nie wiedział również, jak tragicznie zakończy swoje życie w dniu dwudziestego siódmego marca dwa tysiące jedenastego roku. Odwołując się do tego tytułu, gdy patrzę, obserwuję zachowania niektórych uczestników tego postępowania, z jaką łatwością przychodzi im zeznawać nieprawdę, to zastanawiam się, czy rzeczywiście nie mamy do czynienia z jakimś zwiastunem końca cywilizacji. Bo bez wątpienia prawdziwa relacja pani Gądek pozwoliłaby zakończyć tą sprawę bardzo szybko, umorzeniem postępowania. Ale wydaje mi się, że mamy do czynienia z jakąś, nie boję się tego nazwać, dekadencją, Wysoki Sądzie. Zachowania tych ludzi są, no powiem szczerze, zadziwiające i niebezpieczne. Kwestia wyłudzania pieniędzy jest wyjaśniana przez prokuraturę. To wszystko, co mam do powiedzenia w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani chciałaby coś powiedzieć?
Nie, Wysoki Sądzie.
Dziękuję. Bardzo proszę, pani mecenas.
Dziękuję bardzo. Wysoki Sądzie, niezależnie od zatajenia dowodów przez panią Gądek, nie było żadnych racjonalnych powodów, żeby już na etapie postępowania przygotowawczego nie dać wiary wyjaśnieniom pani Berdy. Wtedy nie znaleźlibyśmy się tutaj. Ta sprawa, wierzę, będzie miała jeszcze swój dalszy ciąg. I pani Berda, i pani Kępińska jeszcze w sądzie się spotkają, ale po zupełnie różnych stronach sali. Po prostu zamienicie się tymi stronami. Ja bardzo chętnie pomogę i pani Berdzie, i państwu, i każdej innej osobie, która wystąpi jako oskarżyciel posiłkowy w sprawie przeciwko pani Kępińskiej. Jeśli nie będzie chciała pani dobrowolnie oddać tych pieniędzy, nakaże pani to sąd. I ja tego dopilnuję. Dziękuję bardzo. Formalnie wnoszę o uniewinnienie.
Dziękuję. O co pani prosi sąd?
Ja chciałabym jedynie prosić, żeby to już się po prostu wszystko skończyło. Dziękuję.
Dziękuję. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać, sąd idzie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy po rozpoznaniu sprawy Gabrieli Berdy uniewinnia ją od dokonania zarzucanego czynu. Proszę usiąść. Z uwagi na treść wyroku sąd uchyla środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Pani Gabriela Berda zostaje w dniu dzisiejszym uniewinniona, ale w obronie oskarżyciela powiem, że Sporo pani zrobiła w tym kierunku, żeby znaleźć się na ławie oskarżonych. Przede wszystkim groziła pani ofierze. Prawie pięćset połączeń telefonicznych. Śledziła pani ofiarę. Była pani na miejscu zdarzenia. Ten portfel pani zabrała. To wszystko spowodowało, że zasiadła pani na ławie oskarżonych. Mam nadzieję, że ten czas spędzony w areszcie czegoś panią nauczył. Mam również nadzieję, że dzięki testamentowi pana Kępińskiego uda się pani odzyskać przynajmniej część pieniędzy. Natomiast pani Gądek myślę, że wpadła w poważne tarapaty. Ukrywanie dowodów niewinności i to w sprawie o zabójstwo jest poważnym przestępstwem. Proszę pomyśleć, ile czasu spędziła pani Berda w areszcie. Pani Berda prawdopodobnie uzyska odszkodowanie za ten czas. Ale kto za to zapłaci? Pani powinna za to zapłacić, nie społeczeństwo. To wszystko w tej sprawie. Zamykam rozprawę. Dziękuję państwu.
Aniela Gądek za ukrywanie dowodu niewinności Gabrieli Berdy została skazana na dwa lata pozbawienia wolności w zawieszeniu na lat pięć.